Siemaneczko, ziomeczki! Znowu z Czarnym Stefanem. Dobra, dawaj, rzucamy granata i ten.
A!
Kurde, pierw mi miałem granata rzucić.
Czekaj!
Dobra, smoke weszedł.
No on...
Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Wow, wow, wow.
No Jezu, ja mam złamaną nogę. Ale, ale to jest epickie, wiesz, normalnie.
Ja też mam złamaną nogę. Że bez niego nie moc. Dobra.
Bez nogi nie da rady.
Weź, kurde, kliknij. Po co strzelałeś?
No bo...
Dobra.
Musiałem. Uważaj, ty.
Gdzie? Ała!
Uważaj!
Mam siedem H P, mam siedem H P, mam siedem H P, mam siedem H P, mam siedem H P.
Uciekaj! What the fuck?
O nie.
Wow.
Kurde.
Dobra, jestem team Jack.
Jakby, co to on jest? Moja siostra? O, jest łóżko, jest łóżko, jest łóżko!
Poczekaj!
Jedno. Teraz się nie zmieścimy.
Dobra, uciekam autem.
Ej, uważaj, bo on cię bije. Ej, niech on się z... Wow!
Co? Skąd?
Ale wziął mnie, kurde, do od tyłu.
Ja nie mogę biegać.
No ja też nie mogę. O dobra, to niech się ten na ciebie u, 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 uwezmą.
Chodź.
Wiem.
Um.
Dedłem! O dobra, jestem niedaleko miasta.
Czemu?
O, już je... O, i nawet dzień jest, ale fajnie. Początek odcinka.
A nie tu?
No, fajnie.
Aha.
Julka, idź sobie na dół, co?
Ale
No, na dół idź, bo ja tutaj nagrywam.
Bude, do mi
Tak, zombie mnie uderzył i dedł.
Aha.
Przez ciebie. Proszę mi... Get the fuck out.
Mhm, być zombie.
Proszę mi wyjść z pokoju. Już.
Bo mhm, być
Proszę wyjść.
być zombie.
Ej, dobra, idę. Już idę. Jestem niedaleko. Koło plaży. Biegnę. Jestem koło miasta.
Co?
Super, tak.
No tylko, że ja coś...
Uciekaj, uciekaj.
Czekaj.
No uciekaj!
Biją. Biją.
Ktoś tu bije zombiaka.
Ej, jak ty to robisz?
Ale co?
Ty jesteś niezniszczalny.
Gonię zombie.
Ej, lol, zobaczysz na nagraniu. Ty jesteś
Pamiętam.
A ja...
O nie.
niezniszczalny. Ja się ciebie boję.
Ja biję zombie biał.
Oj, ciap, ciap, blum, blum.
Co?
Ale ty byś już dawno dednął, wiesz ile cię zombiaków biło?
Co? A no ja tu, ja tu biję białego z kapeluszem.
Illuminati, ja jestem ten dobry. Mam już rozpaka i jestem dobry. Omygy, ale fajny.
No chodź tutaj, gdzie ty jesteś? Chodź.
Zobacz co mam.
O nie, a psa, psiu, blum, blum. Biła się siebie.
No dobra. Patrz co mam.
O nie. Oj.
Już jestem yy, pro...
Czemu nie mogę go zabić?
Nie wiem.
A gdzie... A, a, co ja teraz robię?
Ty stoisz w miejscu, zombiaki cię yy, leją. I to wygląda tak, jakbyś był niezniszczalny.
Ale ja żyję w ogóle?
No.
Żal. Ja nie mam co robić. Jak mnie tak bi... Ole bo z karabinu biorę.
Wiem.
Goni coś u siebie.
Dobra, tu mam łóżko.
Tak.
Ej, tu masz plecak lepszy od hul baga. Tu zaraz będziemy mogli zrobić kantinę w końcu i będziemy mieli piciu. Potem się wy wybierze na polowanie. Ej, dobra, to ja idę ci pomóc.
A no żal!
No w końcu dedną.
O nie więcej, nie go więcej.
Bo wyszłem.
Dobra, to ja ich biorę na siebie.
To nie ma... Ja myślę, nie wiesz, że
Spoko.
Kupi, kupi.
No wyjdź! Powiedziałem, z pokoju masz wyjść.
Ała.
No gdzie ja jestem? Ja obok latarni jestem, żal.
Ej, no to weź suicide.
Co, to ja cały czas robię.
O, mam picie, mam picie.
Bo moje było.
Nie. To ja to, znalaz ja to znalazłem w chatce.
No czemu ja... Co?
Od lodówka. Picie. Oj, zasa i zasadzę kukurydzę, czekaj.
Dobra, o, mogę zasadzić, dobra. To gdzie jest, yy, na jakim budynku się osiedlamy na tego? Na...
No nie, właśnie przecież pierwszy musimy znaleźć.
No to weź się, suicidnij.
No cały czas to robię. Ja się co chwilę zabijam.
Zrozum to proszę.
O!
O, jest, widzę cię.
No i teraz muszę iść na pieszo, bo auto nie działa.
O, dobra, to już słek jest.
E, ale są tam moje ity?
Ta, są.
A wiesz co?
Zaraz zobaczysz, co ja mam dla ciebie.
Gdzie daleko jestem, czy blisko? O Jezu.
Blisko. Ty na górach jesteś?
No tak. Tak.
O lol. To daleko. Dobra, to ja poszukam jakichś nasionek. Jestem. Dobra, to trzeba jakieś...
No czekaj.
Trzeba...
O, widzę cię z daleka.
Dobra, to trzeba... Ja już ogarniam i... Czekaj, trzeba jakąś drabinę znaleźć czy coś. Albo jakiś samochód wysoki.
E, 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 ja cię widzę z daleka, stary.
No ja też, bo to, to jest jak w grupach tam dasz, no to jest tak, że widzisz.
Ja takim murzynem jestem, taki co ma ryj.
Dobra. Zrozum to proszę.
Nie powiem.
O.
<laughs>
Co?
A gdzie są moje itemy? Dawaj je.
One tu są chyba, nie. One gdzieś na trawie leżą. O jest! Uzyce stejka!
No weź mi coś daj w ogóle.
Ale nie, to jest surowy. What the fuck, się przestraszyłem cię.
No gdzie ja zginąłem?
Gdzieś po bokach tego. Patrz. O Jezu, jak się znowu przestraszyłem, Bodzio, weź mnie nie tego. Stefanie, proszę mnie nie tego. O, fasolka po brytyjsku.
O, są.
Ole będzie pierdzonko.
E, a co miałeś mi dać?
E, ciuchy mam dla ciebie.
To tu ja... No dobra, to nie biorę. Ja mam czapkę, nie?
Ej, czekaj, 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 bo jak się robił mafera?
Ja mam czapkę.
Mufer. O, Maple Strike, yeah. Nie, to już... <gasps> Shotgun!
Możesz mi coś dać? Ja ci zestrzelę. Ci zabiję za chwilę.
O, buckshoty.
Zobaczysz.
Ej, to jak tutaj wchodzą buckshoty, to jestem... Ej, dobra, to ja mam już spluwkę. Zaraz sobie mafera zrobię.